Bank Rozrachunków Międzynarodowych w Bazylei od początku swojego istnienia nie był takim zwykłym bankiem. Był miejscem, gdzie decydowano o interesach światowych graczy, nawet wtedy, gdy prowadzili oni ze sobą wojny. I tak jest do dzisiaj. Zmarły w tajemniczych okolicznościach holenderski ekonomista Ronald Bernard twierdził nawet, że przez ten bank przechodzi wszystko, co nie może ujrzeć światła dziennego. O tym wszystkim w dzisiejszym filmie. Jeśli spodoba się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj, a także wesprzyjcie mój kanał, za co z góry dziękuję. Złotymi patronami kanału są pan Andrzej Maciejewski z Alaski, Kancelaria Prawnicza Macieja Ordona w Chicago, a także pan Patryk Krupiński z Luksemburga. W XX wieku powstało wiele instytucji finansowych, które odegrały znacznie większą rolę niż moglibyśmy sądzić. Zazwyczaj były to instytucje, których zakresu kompetencji nigdy nie mogliśmy dokładnie poznać. Jedną z takich instytucji był powstały w 1930 roku Bank Rozrachunków Międzynarodowych, którego siedzibą stała się szwajcarska Bazylea. Ten bank działa do dzisiaj i nadal nie wiemy, czym się on dokładnie zajmuje. W każdym razie jego siedziba ma dzisiaj eksterytorialny charakter, a jego pracownicy posiadają immunitet dyplomatyczny. To wszystko sprawia, że wobec Banku Rozrachunków Międzynarodowych wysuwane są coraz bardziej poważne zarzuty odnośnie jego transparentności i braku nad nim jakiejkolwiek demokratycznej kontroli. Spróbujmy przyjrzeć się historii tego banku, chociaż nie została ona jeszcze dobrze zgłębiona. Zacznijmy od tego, jak w ogóle doszło do jego powstania i w jakim celu został on założony. Aby odpowiedzieć na te pytania, musimy cofnąć się do sytuacji w Europie po zakończeniu I wojny światowej. Niemcy, jak wiadomo, przegrały I wojnę światową i zostały zmuszone do zawarcia z aliantami upokarzającego pokoju.
Podpisany w Wersalu traktat pokojowy narzucił Niemcom ogromne reparacje wojenne, które musiały zapłacić aliantom. Spłata tych reparacji przychodziła Republice Weimarskiej, spadkobierczyni kajzerowskiej II Rzeszy, z trudnościami. Republika Weimarska była bowiem w głębokim kryzysie gospodarczym i groziło jej nawet widmo rewolucji. Siłą rzeczy alianci musieli podjąć jakieś działania, aby była ona w stanie spłacać te reparacje, bo było to w ich interesie. W tym celu w 1923 roku alianci opracowali plan Dawesa, który nie tylko zmniejszył wymiar niemieckich reparacji wojennych, ale także ustalił ich nowy harmonogram spłaty. Kierujący niemieckim bankiem centralnym, czyli Reichsbankiem, Hjalmar Schacht, zadbał również o to, aby amerykańska Wall Street udzieliła pożyczek Republice Weimarskiej na rozruszanie gospodarki, będącej, jak wspomniałem, w głębokim kryzysie. Ale pomimo amerykańskich pożyczek nadal nie funkcjonowała ona tak, jak tego oczekiwano. I dalej problemem Republiki Weimarskiej była płynna spłata reparacji wojennych. Dlatego grupa amerykańskich biznesmenów z Owenem Youngiem na czele w 1929 roku postanowiła stworzyć nowy plan dla Republiki Weimarskiej. Plan Younga, bo tak go nazwano, zmniejszył wysokość niemieckich reparacji o kolejne 20%, a ich spłatę rozłożył aż na 59 lat. Według tego planu zaległe spłaty reparacji Republika Weimarska miała zrealizować za pomocą specjalnych obligacji rządowych, których obsługą miał zająć się Bank Rozrachunków Międzynarodowych. Pomysł jego utworzenia podsunął Youngowi Hjalmar Schacht. Szef Reichsbanku zaproponował, aby alianci zamiast pożyczać pieniądze Republice Weimarskiej, pożyczali pieniądze tym krajom, które będą kupowały od niej wyroby przemysłowe. Gdy Young to usłyszał, zapytał Schachta, jak ma to zrobić. Schacht poradził mu, aby do tego celu utworzyć specjalny bank, podkreślając jednocześnie, że będzie wymagał on finansowej współpracy pomiędzy pokonanymi a zwycięzcami, która stworzy wspólnotę interesów, a następnie przyczyni się do powstania wzajemnego zaufania i zrozumienia obu stron w celu promowania i zapewnienia pokoju na świecie. I Young kupił pomysł Schachta.
Bank Rozrachunków Międzynarodowych zainicjował swoją działalność 17 maja 1930 roku. Kontrolę nad bankiem sprawowali szefowie banków centralnych najważniejszych wówczas państw. To także one złożyły się na jego kapitał założycielski. Początkowo Bank Rozrachunków Międzynarodowych czuwał nad stabilnością finansową Republiki Weimarskiej i całego systemu finansowego w Europie. Ale na całym świecie zapanował wtedy wielki kryzys gospodarczy, a jedną z jego ofiar była Republika Weimarska. W zaistniałej sytuacji spłata przez nią reparacji wojennych stała się problematyczna. Amerykanie najpierw ogłosili moratorium na spłatę tych reparacji, a w 1932 roku je zawiesili. Rok później do władzy w Niemczech doszedł Adolf Hitler. Ten ostatni nie zamierzał ich już spłacać. Wydawało się wtedy, że Bank Rozrachunków Międzynarodowych przestanie istnieć, ale tak się nie stało. Jego udziałowcy uznali bowiem, że musi on dalej funkcjonować, bo ułatwia przepływy finansowe pomiędzy państwami. I Bank Rozrachunków Międzynarodowych dalej działał. Gdy w marcu 1933 roku prezydentem Stanów Zjednoczonych został Franklin Delano Roosevelt, zaczęła się bliska współpraca gospodarcza Stanów Zjednoczonych z hitlerowskimi Niemcami. Doszło do niej za sprawą proniemieckiego obozu w Stanach Zjednoczonych, który wraz z nastaniem prezydentury Roosevelta zaczął dominować na amerykańskim rynku. Ten obóz skupiony był wokół rodziny Rockefellerów, Harrimanów oraz banku Kuhn and Loeb. To właśnie oni zainicjowali bliską współpracę amerykańskich koncernów z niemieckimi przemysłowcami, którzy wtedy na polecenie Hitlera zaczęli wdrażać plan uzbrojenia Niemiec. Ta współpraca trwała płynnie do 1938 roku, gdy Hitler nieoczekiwanie ją zerwał i odwołał ze stanowiska Schachta, gorącego jej zwolennika. W zaistniałej sytuacji Bank Rozrachunków Międzynarodowych stał się jedyną instytucją, za pomocą której Amerykanie mogli pilnować swoich interesów w Niemczech, a Niemcy swoich interesów w Ameryce. Prezesem Banku Rozrachunków Międzynarodowych został wtedy Amerykanin Thomas McKittrick, który nawiązał bliską współpracę z Emilem Puhlem, następcą Schachta na stanowisku szefa Reichsbanku.
Dzięki temu Bank Rozrachunków Międzynarodowych szybko stał się zakulisową platformą działań zarówno dla Stanów Zjednoczonych, jak i hitlerowskich Niemiec. Te pierwsze starały się zabezpieczyć swoje interesy w III Rzeszy, a te drugie swoje interesy w Ameryce. Gdy wybuchła II wojna światowa, w Banku Rozrachunków Międzynarodowych dochodziło do rzeczy, w które dzisiaj trudno jest uwierzyć. W marcu 1939 roku bank dokonał transferu rezerw złota Banku Centralnego Czechosłowacji, które znajdowały się wtedy w Banku Anglii, do niemieckiego Reichsbanku. W 1940 roku, gdy Trzecia Rzesza podbiła Belgię, Holandię i Luksemburg, Niemcy bez najmniejszych trudności przejęli udziały tych państw w Banku Rozrachunków Międzynarodowych. Dzięki temu posunięciu zdobyli w nim pakiet kontrolny. Bank przyjmował także skradzione przez Niemców w okupowanych krajach złoto. Część tego złota należała do ofiar Holokaustu. Szef Reichsbanku Emil Puhl, dysponując pakietem kontrolnym Banku Rozrachunków Międzynarodowych, wypłacał dywidendę innym jego udziałowcom, którzy bez zahamowań ją przyjmowali. Jak pisze brytyjski dziennikarz Adam Lebor w książce Wieża w Bazylei, przez całą wojnę w Banku Rozrachunków Międzynarodowych miało dochodzić do potajemnych spotkań szefów banków centralnych obu walczących stron, w trakcie których dyskutowano o powojennym ładzie. Czy tak rzeczywiście było, tego do końca nie wiemy. Ale jeśli tak było, jak pisze Lebor, na pewno te spotkania kompromitowały aliantów. Być może w obawie przed tą kompromitacją, zanim wojna jeszcze dobiegła końca, postanowili oni zakończyć działalność banku w Bazylei. W lipcu 1944 roku w Bretton Woods w Stanach Zjednoczonych zwołano międzynarodową konferencję z udziałem najważniejszych alianckich polityków i bankierów. Na tej konferencji zarekomendowano likwidację Banku Rozrachunków Międzynarodowych, podkreślając w przyjętej uchwale, że musi to nastąpić w najkrótszym możliwym czasie. Tyle tylko, że ta uchwała nigdy nie została wykonana.
Najprawdopodobniej alianci uznali, że Bank Rozrachunków Międzynarodowych może się jeszcze przydać. Tyle tylko, że było już wiadomo, że nie do obsługi niemieckich reparacji wojennych za pierwszą wojnę światową. Tymi bowiem miały zająć się nowe instytucje finansowe: Międzynarodowy Fundusz Walutowy i Bank Światowy. Gdy w 1946 roku szefem Banku Rozrachunków Międzynarodowych został prezes Narodowego Banku Belgii Maurice Frère, Bank z Bazylei zajął się tworzeniem podstaw finansowych przyszłej Zjednoczonej Europy, za powstaniem której optowali także Amerykanie. Ci ostatni, wspierając jej powstanie, liczyli na to, że Bank Rozrachunków Międzynarodowych będzie neutralizował ekspansjonistyczne dążenia europejskich państw, z Niemcami włącznie. Amerykanom chodziło przede wszystkim o to, aby powiązać europejskie kraje wspólnymi interesami, co wtedy wydawało się być rozwiązaniem dobrym, zwłaszcza w aspekcie możliwej wojny z Sowietami. To wszystko otworzyło nową perspektywę przed Bankiem Rozrachunków Międzynarodowych. Zajął się on wtedy zbliżaniem europejskich krajów i budowaniem pomiędzy nimi zależności. Pomógł też stworzyć Europejską Unię Płatniczą, która przywróciła wymienialność zachodnich walut. Dzięki temu Amerykanie mogli również wdrożyć plan Marshalla, który utrwalił prymat dolara jako podstawowej waluty na świecie, co uzgodnione zostało już w czasie konferencji w Bretton Woods. Ale gdy w 1971 roku prezydent Richard Nixon zawiesił zasadę wymienialności amerykańskiego dolara na złoto, działalność Banku Rozrachunków Międzynarodowych znowu wydawała się zmierzać do końca. Ale i wtedy go nie rozwiązano, bo uznano, że lepiej będzie, jak pozostanie on miejscem współpracy banków centralnych. Było to o tyle zastanawiające, że taką rolę mogły spełniać Bank Światowy i Międzynarodowy Fundusz Walutowy. Od tamtej pory systematycznie poszerzano zakres kompetencji Banku Rozrachunków Międzynarodowych, ale też systematycznie utajniano informacje na jego temat.
Zmarły w tajemniczych okolicznościach holenderski ekonomista Ronald Bernard, który miał okazję poznać reguły rządzące światem finansów, stwierdził, że Bank Rozrachunków Międzynarodowych jest miejscem, przez które przechodzi wszystko, co nie może ujrzeć światła dziennego. I że ten bank służy utrzymaniu status quo elit finansowych świata.
Het is een volledig erkend instituut wat eigenlijk een vrijstaat is en boven deze aarde verheven. Onschendbaar. Dus het is een clubje waar iedereen vriendjes met elkaar is. En dat hoofdkantoor zorgt er dus voor dat zeg maar, het hele monetaire, financieel-economisch systeem verder draaiende wordt gehouden. En het zorgt er ook voor dat alle waarde die onderin ligt, onderin de piramide ligt namelijk het echte leven, waar de mensen zijn, de aarde, de natuur. Dat de waarde die onderin die piramide ligt, de enige echte waarde op aarde, dat die onttrokken wordt. En dat doen ze dus via dat financieel systeem. Dan hebben ze onder die centrale bank, die BIS, hebben ze het IMF zitten, het Internationaal Monetair Fonds. Dat lezen de mensen wel eens in de krant. Ze hebben daar ook de Wereldbank zitten. Dat zijn die twee instituten die vaak landen helpen als het nodig is. Wat ze doen, dat is schuldcreaties binnen landen verwezenlijken op een manier dat het land het nooit meer terug kan betalen. Ze kunnen dat berekenen. Hoeveel kan je aan iemand lenen dat je weet dat hij het ook nooit meer terugbetaalt.
Bank od wielu lat zajmuje się także koordynowaniem procesu udzielania pożyczek tym państwom, które popadły w gospodarcze trudności. Nie jest więc wykluczone, że gdy zakończy się wojna na Ukrainie, będzie koordynował także działania na rzecz udzielenia jej finansowej pomocy. Być może również będzie koordynował takie działania wobec Rosji, która w związku z wojną na Ukrainie popada w coraz większe trudności z powodu spadających zysków ze sprzedaży rosyjskiej ropy i gazu. A to oznacza, że Bank Rozrachunków Międzynarodowych ma przed sobą kolejną nową perspektywę i na pewno nie zostanie rozwiązany.
Jest już do nabycia moja najnowsza książka Ostatnie polskie powstanie. Ta książka dotyczy antykomunistycznego podziemia. Dowiecie się z niej o tych aspektach jego funkcjonowania, o których jeszcze nie mieliście okazji usłyszeć. Jednym z nich jest rola sowieckiego NKWD w ostatecznym rozbiciu tego podziemia. Dziękuję za liczne komentarze moich filmów i wpłaty. W sposób szczególny chciałbym podziękować złotym patronom, którymi są pan Andrzej Maciejewski z Alaski, Kancelaria Prawnicza Macieja Ordona w Chicago i pan Patryk Krupiński z Luksemburga, a także srebrnym patronom, wśród których są panowie Dariusz Kwoka, Dariusz Wietrzykowski, Arkadiusz Strykowski, Bartosz Filip Cichy, Sebastian Nastarowicz, Zbigniew Foryś, Bartłomiej Biegała oraz Kongres Polonii Kanadyjskiej z okręgu Toronto, Stowarzyszenie Nasza Polonia z Australii i firma informatyczna Sagitum S.A. Dziękuję również pozostałym patronom, gdyż każda kwota wsparcia jest dla mnie ważna. Zachęcam wszystkich do wspierania mojego kanału, co pozwoli na jego dalszy rozwój. Teraz można to zrobić nie tylko przez Patronite. Szczególnie dla patronów zagranicznych przydatne są możliwości bezpośredniego wsparcia na YouTubie w formie jednorazowej wpłaty, klikając podziękuj, a także cyklicznych wpłat, klikając wesprzyj na dole ekranu. Wpłat można też dokonywać przez PayPal oraz bezpośrednio na moje konto bankowe, którego numer widzicie teraz na ekranie. Więcej informacji na temat wspierania kanału na różne sposoby znajdziecie w opisie pod filmem.